Umiera, musicie nałożyć mu jaja na oczy. Wódz plemienia umarł, szaman wbiega i mówi, co? Nałożyliście mu jaja na oczy? Nie, dociągnęliśmy tylko do pępka. I to jest mniej więcej ta logika. Trzeba mówić prawdę, jaka by nie była. No tak. To widzę, że jest dwa... Ja nie wiem, co tu się stało. Oczy ważki. No dokładnie tak, oczy ważki. Widzicie, bo ja... O co chodzi? Bo ja lubię kobiety. Ja im przeznaczyłem dla nich, słuchajcie, kurwa, żeby was nie skłamać. Studiuję kobiety już od 13 roku życia. Psychologia, biologia, 13 rok. Teraz mam 40 lat. W tym roku będzie 41. Wiem, nie wyglądam. Czy ja włączę jeszcze retusz na YouTubie? No, teraz już w ogóle, kurwa, jest kombo. Wyłączę, no, pyk. Nie widzicie różnicy. <laughs> O właśnie, YouTube też nie widzi. AI nie widzi różnicy. I od 13 roku życia czytałem te książki, nie książki, już rozmowy z kobietami. Ja bardzo dużo czasu spędzałem z kobietami już nawet jako mały chłopiec. Ale powiedzmy od 13 roku życia zacząłem się tak mocno interesować, tak wiesz, naukowo, jak to działa. Tyle lat poszukiwań, tyle lat badań, aż stałem się jednym z najlepszych trenerów podrywów w tej części świata. Tylko po to, żeby doszło do mnie, do tego, że to nie jest sedno szczęścia. Rozumiesz? To nie jest sedno szczęścia. I ja to nie mówię, że ty jestem smutny z tego powodu. Tak jak czytałem w Antony de Mello, to było... Kurwa, tylko nie wiem, w której, czy to było Przebudzenie, czy Wezwanie do miłości. Antony de Mello. Albo Przebudzenie. Wrzucę wam linki. Sobie poczytacie, ktoś będzie chciał na czat. To było albo Przebudzenie, albo Wezwanie do miłości. Gdzie jakiś jezuita podszedł do niego i powiedział mu, że przez 25 lat się mylił. I ja podobnie miałem, tak, bo ja wiesz, ja wchodząc w ten temat liczyłem na to, że znajdę sposób na to, żeby znaleźć wymarzoną kobietę, z którą założę wymarzoną rodzinę i będzie pięknie. Ale wszystkie te znaki prowadzą do tego, że nie ma czegoś takiego. Że tak naprawdę najważniejsze jest odnaleźć spokój w sobie. I ja nie neguję celów ludzi, którzy do mnie przychodzą. Ja szanuję to, że wiesz, gdybym gadał takie rzeczy, będąc po jednym związku z jedną kobietą, czy dwiema, To wtedy sam uważałbym, że to jest lekka hipokryzja. Ale ja naprawdę, kurwa, i byłem w związkach poważnych. I miałem kochanki. I dwa razy w życiu w okresach pół roku miałem 3 dziewczyny. Miałem też okres, kiedy miałem 5 dziewczyn. Nie pytajcie, zajazd. 4, no też miałem 4. Naprawdę ostro się bawiłem. 4 jednocześnie, tak? Regularnie się z nimi widywałem w rotacji. Też były trójkąty. Za mało było tych trójkątów, trzeba ich zrobić więcej, nadrobić. I wiesz, co jest najlepsze? Że to, za czym możesz gonić jako osoba początkująca, to nie jest konkretnie to, co ci daje jakieś takie kurwa długotrwałe spełnienie. Więc ja nie mówię nie bzykaj. Ja mówię ci tylko to, że ty nawet jeżeli uplasujesz, położysz w centrum swojego świata, dasz sobie za cel bieganie za liczbą albo za tym, żeby być nie wiadomo jakim podrywaczem, to też nie jest rozwiązanie. Bo jeżeli chcesz zbudować stabilny związek z kobietą, już chcesz tego związku, tak? Kochacie się, jest fajnie, wiadomo, możesz w każdą dziurę, ona się jeszcze cieszy i sama przepina z jednej do drugiej, jest pięknie, macie wspólne zasady, wartości i jest fajnie. To jest tylko możliwe w sytuacji, w której totalnie tego nie potrzebujesz.